Czy wiedziałeś, że największą pustynią na świecie jest Antarktyda? Tak, to prawda. Choć pokryta lodem, Antarktyda otrzymuje mniej niż pięć centymetrów opadów rocznie, mniej niż Sahara. To sprawia, że jest klasyfikowana jako pustynia lodowa. Ekstremalne temperatury i suche powietrze tworzą warunki, w których życie jest niemal niemożliwe. Ale to nie wszystko. Mimo że wydaje się jałowa, naukowcy odkryli mikroorganizmy żyjące w lodzie i skałach, dowodząc, że życie potrafi przetrwać nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Ciekawostka. Najsuchsze miejsce na Antarktydzie, Dolina McMurdo, nie widziało deszczu od prawie dwóch milionów lat. Antarktyda! Zimna, surowa, a jednak pustynia. Chcesz więcej takich ciekawostek? Zostaw like i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odkryć.